Niebo nad Gorran Prime płonęło jak piekło z mitów. Cała przestrzeń orbitalna planety rozświetlała się nieustannie od eksplozji, detonacji i przecinających mrok smug pocisków. Dziesiątki flot wojennych, reprezentujących najpotężniejsze frakcje galaktyki, zmierzały ku zderzeniu ostatecznemu. Statki tonęły w chaosie, formacje się łamały, transmisje stawały się coraz bardziej rozpaczliwe. Linia frontu zmieniała się z każdą minutą, jakby wojna sama nie wiedziała, kto ma zwyciężyć. Wysoka Rada Shirel, zasiadająca w bezpiecznej orbicie na pokładzie luksusowego okrętu dowodzenia Korona Ciszy, obserwowała wszystko przez holograficzne interfejsy. Ich usta drżały nie z lęku, lecz z irytacji. Obiecano im szybkie zwycięstwo, spektakularne i całkowite. Ludzie nie zostali nawet wzięci pod uwagę. Dla Shirelian ich sojusznicy z Ziemi byli anachronizmem, ciekawostką sprzed wieków, których broń była kulturowo interesująca, ale strategicznie bezużyteczna. Nikt nie wymienił Ziemi w planach operacyjnych. Nikt nie wspomniał o Legionie. Ich imię, wymazane z map i wspomnień, pozostało jedynie legendą szeptaną w najstarszych rejestrach, których już nikt nie czytał. Wojna osiągnęła swój punkt krytyczny, gdy ostatni bastion oporu, ludzkie outposty na orbitalnych platformach wokół Gorran, został w końcu zniszczony. Przez dziesięć minut ich sygnał był zagłuszany, błagania o wsparcie przechwycone i wyciszone przez centra decyzyjne. Aż w końcu, w momencie absolutnej ciszy, jeden z sygnałów wymknął się spod tłumienia. Dwa słowa zakodowane starą terraską sekwencją. Legion, przybądź. Nie było odpowiedzi. Nie było potwierdzenia. Przez długie dni Rada Sirel nie zarejestrowała niczego nowego. Ale gdy przywódcy zaczęli odchodzić na spoczynek, gdy światła w ich złotych salach przygasły, gwiazdy zaczęły się poruszać. Bardzo długie, rozwinięte tłumaczenie bez wypunktowań. Z początku nikt nie zorientował się, że coś jest nie tak. Teleskopy taktyczne zauważyły jedynie zakłócenia w tkaninie czasoprzestrzeni, drobne anomalie, zakrzywienia światła, cienie w martwych sektorach nieba. Admirałty nie reagowały. Uznano to za błędy obliczeń, pozostałości po supernowej lub dziwactwa radiacyjne wynikające z wcześniejszych detonacji. Ale wkrótce anomalie zaczęły się powtarzać. Symetria. Rytm. Zbliżający się porządek. Tylko jedna rasa w galaktyce budowała w tak przerażająco matematyczny sposób. A potem nadszedł pierwszy znak. Przestrzeń rozszczepiła się wzdłuż jednego z sektorów Goran Alpha i z tej pustki wysunął się kolos. Nie był to zwykły okręt.
Nie emitował transmisji identyfikacyjnych, nie odpowiadał na wezwania, nie aktywował osłon defensywnych. Jego kadłub był czarny jak próżnia, a mimo to światło się od niego odbijało, nie z metalu, lecz z historii. Nosił na bokach jedynie nazwę Odwet. Za nim wynurzyły się kolejne. Jedna po drugiej, jak fala przypływu, która nie zamierza cofnąć się nigdy więcej. Flota Terran, Legion Ziemi, pojawiła się bez fanfar, bez orkiestry, bez ultimatum. Ich obecność była jak ciemność zapalająca się w środku dnia. Każda obca rasa, która kiedykolwiek wyśmiewała staroświecką brutalność Ziemi, spojrzała teraz z niedowierzaniem na geometrię okrętów, które nie pasowały do żadnych znanych wzorców. Ich konfiguracje były asymetryczne, a mimo to poruszały się z precyzją, która przekraczała zdolności sztucznej inteligencji. Co gorsza, niektóre z nich w ogóle nie miały uzbrojenia widocznego na powierzchni, jakby nie musiały go mieć. Jeden z młodszych analityków w Centrum Taktycznym Gorran upadł na kolana, gdy jego systemy pokazały, że jeden z okrętów Ziemi wytworzył lokalną fluktuację grawitacyjną większą niż księżyc planety. To nie była flota wojenna. To była forma sądu. Nie było komunikatu, nie było warunków kapitulacji, było tylko milczenie. A w tym milczeniu echo jednego starego faktu, którego zapomniała cała galaktyka. Ziemia nigdy nie zapomina. I nie odpowiada wezwaniom. Ona przypomina, kiedy wszystko inne zawiodło. Tłumaczenie i rozwinięcie w języku polskim bardzo długie, bez punktów wypunktowanych. Nadzieja była słowem, które od wieków nie gościło na ustach Shirelian. Ich imperium, okrzepłe na wiekach technokratycznej pychy i kosmicznej supremacji, nie potrzebowało nadziei, tylko kalkulacji. Ale gdy pierwsza salwa ziemskiego krążownika Odwet przebiła atmosferę Gorran Prime, rozdzierając ciszę jak gniew bogów, coś w psychice galaktyki pękło. To nie był zwykły wybuch. Nie przypominał dźwięku znanego uzbrojenia. Było to raczej jak echo ze snu, przerażająco rzeczywiste, głębokie, wibrujące dźwięk, który nie tyle się słyszało, co czuło w kościach i trzewiach. Systemy ostrzegawcze stacji orbitalnych nie miały czasu na reakcję. Działa Ziemian, uznane niegdyś za prymitywne kinetyki, przebiły się przez najbardziej zaawansowane tarcze kwantowe, jakby te nie istniały. Obce komputery próbowały to analizować, ale dane nie miały sensu. Pociski, które powinny się rozpadać w atmosferze, trafiały z precyzją chirurgiczną w punkty węzłowe struktur energetycznych. W ciągu kilku minut pięć flagowych krążowników Sojuszu Goran zgasło. Ich rdzenie przestały emitować cokolwiek. Nie wybuchły. One po prostu zamilkły. W kontrolnym centrum dowodzenia admirał Trell, jedna z najstarszych i najbardziej doświadczonych taktyczek galaktyki, patrzyła na holoekrany z rosnącą paniką. Przez całe życie śmiała się z mitów o Ziemi, nazywając je romantycznymi resztkami epoki brutalizmu.
Teraz jej podwładni uciekali z mostka, nie czekając na rozkazy. Atrell nie była w stanie wypowiedzieć ani słowa, bo widziała to na własne oczy. Ogień, który nie był ogniem, zniszczenie, które nie krzyczało. Każdy strzał był jak pieśń końca, opadająca na flotę niczym ciemność zapadająca niespodziewanie w samo południe. I wtedy zaczęły się transmisje, nie z Ziemi, nie z Legionu, ale z tych statków, które przetrwały pierwsze uderzenie. Były to nagrania rozbitków, którzy wołali o litość, bez planu ewakuacyjnego, bez protokołów kontaktu. Żadne z nich nie wiedziało, jak to możliwe, że broń z archaicznej Ziemi mogła zneutralizować ich najnowsze pancerze z nanorezonansem. Żadne z nich nie mogło pojąć, jak flota, która według map była nieistniejąca, mogła pojawić się w zorganizowanym, matematycznie perfekcyjnym szyku. A potem znów cisza. I wszyscy wiedzieli, że to był dopiero początek. Tłumaczenie i rozwinięcie w języku polskim bardzo długie, bez punktów wypunktowanych. Na orbicie trzeciego księżyca Goran Prime zawieszony był jeden z najbardziej znanych bastionów kultury galaktycznej, Archiwum Imperiów. Struktura zbudowana z żywego krzemu i pamięci kwantowej, przechowująca wiedzę wszystkich ras sojuszu od ponad dziesięciu tysięcy lat. To właśnie tam, w najgłębszych korytarzach danych, płonęły teraz czerwone ostrzeżenia. Nie z powodu ataku, lecz z powodu rozpoznania. Starożytne pieczęcie otworzyły się samoczynnie. Na ekranach ukazały się hasła, których nikt nie używał od pokoleń. Kod Terra Primus, doktryna retaliacja. Jedna z kuratorek, młoda kselarianka imieniem Melia, przecierała oczy z niedowierzaniem. Algorytmy próbowały ją odciąć od dostępu, ale interfejs się nie zamykał, jakby sam system chciał, by wiedziała. Historia, którą zobaczyła, była inna niż wszystko, czego ją uczono. Ziemia nie była nigdy bezsilna. Ona tylko zniknęła, wycofała się z galaktycznych struktur po wydarzeniach znanych jako kryzys skonsolidowany. Zamiast budować dyplomację, budowała coś innego, coś, co wymagało absolutnego milczenia i setek lat przygotowań. W swojej izolacji nie cofnęła się, ewoluowała. Melia przesunęła palcem po ekranie i zobaczyła pierwsze nagrania z projektu Legion Ciszy. Systemy symulacyjne, które nie zakładały ataku, lecz reakcję na zdradę. Tysiące planet, które przysięgły Ziemi neutralność, złamały ją potajemnie w ostatnich wiekach. Zamiast odpowiedzieć natychmiast, Terranie obserwowali. Uczyli się. I w końcu zaczęli konstruować coś, co nawet teraz nikt nikt nie rozumiał. Systemy operujące na poziomie, gdzie nauka mieszała się z intencją, a geometria bitewna opierała się na filozofii, nie tylko fizyce.
Na zewnątrz, za kopułą archiwum, niebo pociemniało. Z nowej szczeliny czasoprzestrzennej wysunął się następny statek. Tym razem o nazwie Pamięć. Nie aktywował broni, nie emitował energii, a mimo to w jego obecności wszystkie systemy archiwalne zaczęły się reorganizować. Jakby sama struktura wiedzy poczuła coś, czego nie potrafiła nazwać. Melia zrozumiała wtedy coś przerażającego. Ziemia nie powróciła, by walczyć. Ona powróciła, by przypomnieć. Każdemu, każdej rasie, każdemu imperium, które śmiało nazwać ludzi reliktem historii. I choć flota Terran milczała, ich obecność mówiła jedno. Zapomnieliście. My nie. I za to teraz nauczycie się pamiętać. Kiedy pancernik Pamięć zawisł nad orbitą Goran Prime, nie wydał ani jednego sygnału ostrzegawczego. Nie emitował promieniowania, nie transmitował wiadomości. A mimo to planety w całym sektorze zaczęły tracić łączność, jakby sam jego cień zaciemniał fale podświetlające umysł. W cytadeli admiralicji Zarkaith, najstarszego bastionu strategicznego Rady Galaktycznej, rozbrzmiał pierwszy dźwięk. Słowo, wypowiedziane głosem syntetycznym, ale z akcentem czysto ludzkim, chłodnym jak stal i nieskończenie zmęczonym, brzmiało: pamiętamy. Admirał Kartek z Mezari odruchowo cofnął się od terminala, chociaż dźwięk nie był groźny. Był obnażający. Każde imperium miało swoje tajemnice, a rasa Mezari była szczególnie dumna z tego, jak zręcznie manipulowała wydarzeniami w tle. Ale teraz przeszłość powracała w formie, której nikt się nie spodziewał. Zamiast wojny – historia. Zamiast ataku – świadectwo. Na wszystkich ekranach sztabowych pojawiły się zapisy z przeszłości. Traktaty podpisane i złamane, ziemskie konwoje zdradzone w układach gwiezdnych, gdzie miały zapewnione bezpieczeństwo, sojusze, które rozpadły się, gdy tylko Ziemia stała się niewygodna dla polityki dominujących ras. Nagle światło w sali strategicznej przygasło. Hologram przedstawiający układ bitwy o Lirennę, jednej z najbardziej skandalicznych zdrad w historii, zmaterializował się tuż przed Karthekiem. Tyle, że to nie były standardowe dane. To były nagrania oczu ludzi, ich kamery, ich głosy, ich łzy, nagrane modlitwy do rodzin, ostatnie słowa przed dezintegracją, krzyki rannych, którzy byli zostawieni przez tych, którzy przysięgali ich chronić. A wszystko to było transmitowane teraz w czasie rzeczywistym do każdego głównego węzła informacyjnego galaktyki. Ziemia nie żądała przeprosin. Ziemia nie prowadziła negocjacji. Ziemia pokazywała, co widziała. I każdy musiał spojrzeć. Tłumaczenie i rozwinięcie w języku polskim bardzo długie, unika wypunktowań i podkreśleń. Galaktyka nie wiedziała, jak zareagować. W imperiach, gdzie obowiązywała doktryna dominacji technologicznej, nie istniały protokoły psychologicznej kapitulacji.
A właśnie z tym miały teraz do czynienia. Terranie nie wypowiedzieli wojny, bo wojna zakładała wymianę. Nie przylecieli po surowce, nie żądali planet, nie wywiesili flagi. Przylecieli jak cień prastarego gniewu, nieosobisty, nieubłagany, czysty w swej bezgłośnej egzekucji. Ich statki wyglądały jak pomniki zbudowane z przemilczanych wieków, opancerzone nie tylko metalem, ale wspomnieniem bólu, którego nikt nie chciał uznać. Nad planetą Varith Oach, znaną z tego, że była miejscem pierwszego kosmicznego rozbrojenia Ziemi na mocy dekretu Rady, unosił się cisza. Nie wystrzelił ani razu. A jednak wokół niego, w promieniu dwóch tysięcy jednostek astronomicznych, ustały wszystkie formy transmisji. Satelity unosiły się bezczynnie, próby ich reaktywacji kończyły się fiaskiem, a załogi stacji zaczęły mieć problemy z orientacją w przestrzeni, jakby czas zaczął się tam zakrzywiać pod ciężarem nieodkupionych win. Na pokładzie ciszy nie było nikogo, kto przemawiałby w imieniu Terran. Zamiast tego hologram dziecka. Dziewczynki. Blada, z jasnymi oczami, mówiła tylko jedno zdanie. Dlaczego nie przyszliście? I to jedno pytanie przebiło każdą obronę. Nie fizycznie, emocjonalnie. W galaktyce zbudowanej na logice, symetrii i algorytmach pojawił się język, który nie znał przeprosin, znał tylko prawdę. Na planetach odległych, gdzie jeszcze nie dotarła flota Legionu, mieszkańcy zaczęli masowo wyłączać własne media. Nie dlatego, że Ziemia ich atakowała, ale dlatego, że sumienie ich własnych liderów, transmitowane teraz na całą galaktykę, zaczęło budzić tłumy. Przecież nikt nie lubił przyznawać, że milczał, że był wygodny, że pozwolił umrzeć tysiącom ludzi, bo polityka tak wymagała. A ziemskie okręty wciąż nie oddały ani jednego strzału. I właśnie dlatego wszyscy bali się ich najbardziej. W odległym sektorze Delvaron, znanym z gromadzenia elitarnych sił ofensywnych Rady Galaktycznej, generał Xarneth prowadził właśnie rutynową inspekcję baz orbitalnych. Nie obawiano się ludzkich okrętów w tym rejonie. Od miesięcy nie było żadnych oznak ich obecności, a systemy wykrywania wykazywały czystość przestrzeni do piętnastu skoków świetlnych w każdą stronę. Ale to właśnie wtedy, kiedy czujność zasypia w ramionach rutyny, niebo nagle zaczęło się zapadać. Nie w sensie fizycznym, lecz emocjonalnym. Pierwszym znakiem była ciemność, nie wynikająca z braku światła, ale z jego pochłonięcia. Wszystkie gwiazdy wokół jakby zostały wymazane z nieboskłonu. Z głębi tej pustki wyłoniła się formacja. Nie statki, nie krążowniki. To były kontury, zbyt symetryczne, zbyt ciche, zbyt perfekcyjnie skonstruowane, by być tylko machiną wojenną. Flota ziemska złożona z piętnastu jednostek klasy Legionari Ultima zawisła nad systemem Delvaron jak sen o zemście w metalu, który nigdy nie zardzewieje. Każdy statek nie posiadał nazw, a jedynie symbole. Geometryczne znaki wykute w lśniącym karbonicie, przypominające starożytne pieczęcie.
Gdy radar próbował namierzyć ich położenie, każde echo zwracało sprzeczne dane. Ich masy były nielogiczne, ich napęd niewidzialny, ich obecność przerażająco cicha. Zarneth spojrzał na transmisję na żywo z satelity zwiadowczego i poczuł coś, czego nie czuł od czasów dzieciństwa. Czysty, paraliżujący lęk. Bo w tych statkach nie było wściekłości. Była cisza. A cisza oznaczała przygotowanie do czegoś, czego nie da się zatrzymać. Sygnał z Ziemi w końcu dotarł, nie jako wiadomość, ale jako obraz. Pokazywał spalone ciała cywilów ziemskich z czasów tak zwanych traktatów pokojowych Rady. I wówczas generał zrozumiał, że to nie wojna ich spotkała. To była odpowiedź. Odpowiedź, na którą czekali przez dziesiątki lat. W obliczu przytłaczającej obecności ziemskiej floty, dowódcy systemu Delvaron zwołali nadzwyczajne zebranie międzygwiezdnych liderów. W holosalach planetarnych debatowano o podjęciu kontaktu, o możliwych negocjacjach, o włączeniu kanałów dyplomatycznych. Ale zanim ktokolwiek zdołał wysłać pierwsze zapytanie, Ziemia przemówiła. Głos nie wydobywał się z żadnego nadajnika, lecz pojawił się bezpośrednio w umysłach tych, którzy odpowiadali za przeszłe zdrady. Nie był to głos wyuczony, zimny czy techniczny. To był szept, wyszeptany przez setki tysięcy głosów dzieci, matek, rannych żołnierzy. Każda sylaba niosła emocję tak intensywną, że rozbijała mentalne tarcze jak kryształ. Widzieliśmy was wtedy i pamiętamy wszystko. Gdy te słowa wybrzmiały, niebo nad Delvaron eksplodowało światłem, które nie było bronią. To była projekcja. Archiwum. Holograficzne świadectwo historii zapisanej przez ludzi. Z każdej wieży, z każdego terminala, z każdego osobistego interfejsu, nawet ze snów tych, którzy spali, rozlała się prawda. Pokazano ujęcia dzieci płaczących nad grobami, oficerów galaktycznych podpisujących układy, których nigdy nie mieli zamiaru dotrzymać, dokumentację zdrad, transmisję z rozmów, które miały być ukryte na zawsze. Ludzie nie potrzebowali wystrzału. Wystarczyło im pokazać to, co przez lata było zatajane. Ich floty zawisły nad planetami nie jako maszyny śmierci, ale jako pomniki. Nieruchome, milczące, pełne prawdy, która wypalała sumienia skuteczniej niż jakikolwiek laser. Dla cywilizacji opartych na dominacji był to moment kryzysu. Bo kiedy ci, których uważano za prymitywnych, pokazują, że są moralnie bardziej zaawansowani niż ty, cała twoja potęga staje się niczym. I właśnie dlatego galaktyka zaczęła się bać naprawdę. Kiedy armady Ziemi trwały w bezruchu nad Delvaron, a światła holograficznej prawdy wypalały wstyd w sercach tysięcy przywódców i dowódców, coś głębszego zaczęło się dziać w duszach zwykłych mieszkańców galaktyki. Nie było odgłosu bomb, nie było huku laserowych działań i płomieni plazmy, była jedynie cisza.
Ale to nie była zwyczajna cisza. To było echo czegoś bardziej przerażającego niż wojna. To było moralne odwrócenie hierarchii. Ci, którzy przez wieki rządzili galaktyką i pogardzali Ziemią jako niedojrzałą planetą z prymitywnym gatunkiem, teraz czuli się jak dzieci. Ich systemy wartości, ich triumfy, ich kultura – wszystko to zostało zmiażdżone jednym spojrzeniem na ludzką pamięć. W tym czasie Rada Galaktyczna próbowała zebrać się na awaryjne posiedzenie, lecz transmisje były zakłócane przez zanikające kanały komunikacyjne. Okręty Ziemi nie wystrzeliły jeszcze ani jednej torpedy, a mimo to szlaki handlowe opustoszały. Konwoje ewakuacyjne w panice opuszczały kolonie, a nawet zwykli obywatele zaczęli przeszukiwać archiwa publiczne w poszukiwaniu informacji, które wcześniej bagatelizowali. Na jednej z planet trzeciej strefy Winet trzy mała dziewczynka zapytała swojego dziadka: dlaczego ludzie nie mówią nic, tylko pokazują obrazy? Starzec spojrzał w niebo i odpowiedział, bo kiedy ktoś był przez wieki ignorowany, nie musi już krzyczeć. Wystarczy, że spojrzysz mu w oczy i zobaczysz, co mu odebrano. Na pokładzie jednego z okrętów ziemskich H M S Celestial Vow kapitan Arlen Miles patrzył przez panoramiczne okno dowodzenia, obserwując planetę, która leżała u stóp jego armady. W jego oczach nie było triumfu, była tylko odpowiedzialność. Bo oto teraz to ludzie trzymali wagę równowagi galaktycznej w swoich dłoniach. I mogli ją zgnieść, jeśli tylko zechcą. Ale nie zrobili tego. I właśnie to przerażało Rady bardziej niż jakakolwiek superbroń. Na centralnej planecie Rady, gdzie zgromadzone były tysiące delegatów, elity militarne i przywódcy sojuszy, panował chaos. Nie dlatego, że Ziemia ich zaatakowała, lecz dlatego, że ich własne społeczeństwa zaczęły zadawać pytania, które były tłumione przez pokolenia. Dlaczego okłamywano nas o Ziemi? Dlaczego przedstawiano ludzi jako barbarzyńców, skoro ich cywilizacja potrafiła pokazać współczucie w miejscu, gdzie inne rasy znały tylko siłę? Protesty wybuchły w ponad czterdziestu układach gwiezdnych. Rodziny poległych żołnierzy, których wysyłano na Ziemię podczas starych wojen kolonizacyjnych, domagały się prawdy o tym, co naprawdę wydarzyło się w bitwie pod Obłokiem Lutecjańskim i incydencie w Mgławicy Veil. Ziemskie okręty rozpoczęły powolny obrót, nie wykonując żadnego ataku, nie emitując żadnego komunikatu. Każdy manewr był świadomą decyzją, pokazem opanowania. Ostatecznie ludzkość nie przyszła, by zniszczyć galaktykę. Przyszła, by przypomnieć jej, co znaczy mieć sumienie. Nad każdą planetą, gdzie niegdyś dokonywano czystek na ludzkich ekspedycjach, okręty ziemskie zrzucały kontenery z danymi, archiwa, zeznania, nagrania, dokumentacje. Nie były to groźby, były to lustra.
W odpowiedzi delegaci Rady zaczęli publicznie przepraszać, jedni z wstydu, inni z konieczności, ale niektórzy naprawdę zrozumieli. Na wielu światach wznoszono pomniki ofiar ziemskich cywilizacji, a szkoły zaczęły uczyć prawdziwej historii relacji z Ziemią. Dla wielu ras był to początek nowej ery. Ery, w której ludzkość stała się nie tyle potęgą militarną, co symbolem przebudzenia moralnego. A ci, którzy widzieli legiony czarnych gwiazd unoszące się niczym milczący strażnicy nad światem, już nigdy nie zapomnieli, że najgroźniejszy przeciwnik to ten, który mimo możliwości zniszczenia wybiera pamięć, odpowiedzialność i miłosierdzie. Gdy ziemska flota zawisła nad ostatnimi bastionami Rady Galaktycznej, a milczenie komunikacyjne przerodziło się w globalne transmisje obrazów z przeszłości, śmierci, zdrady, eksterminacji, ekspedycji i brutalnych eksperymentów na ludziach, galaktyka wstrzymała oddech. Na tysiącach światów dzieci słuchały historii, których nigdy nie uczono. Całe pokolenia musiały nagle zrewidować wszystko, w co wierzyły. Kapłani, profesorowie, historycy, wszyscy zostali skonfrontowani z pytaniem, jak to możliwe, że przez wieki ignorowaliśmy nie tylko cierpienie Ziemian, ale ich ciche wskrzeszenie. W jednym z najbardziej symbolicznych momentów sześcioświatowy sojusz Tewraksa publicznie rozwiązał swój pakt obronny z Radą, oznajmiając, że nie mogą dłużej uczestniczyć w systemie, który zbudowano na pogardzie, strachu i kłamstwie. W tym samym czasie ludzkie okręty powoli zaczęły opuszczać orbitę jednej z kolonii, której obywatele kiedyś brali udział w eksterminacji jednej z ziemskich kolonii badawczych. Zamiast odwetu zrzucili kontenery z jedzeniem, wodą, lekarstwami i nowoczesnymi droidami medycznymi. Dla niektórych był to akt litości, dla innych najpotężniejszy psychologiczny cios, jaki można było zadać. Na pokładzie U S S Black Star najwyższy admirał ludzkości, Elric Weylan, spojrzał na hologram przedstawiający dziesiątki sygnałów kapitulacyjnych płynących z różnych sektorów. Ale nie było tam satysfakcji. Jego twarz była surowa, a głos, który rozbrzmiał w systemie dowodzenia, był cichy jak śmierć. Nie przyszliśmy, by podbić, przyszliśmy, by przypomnieć, że zapomniana rana nie znika, ona gnije w ciszy, aż staje się legendą. A my jesteśmy legendą, która wróciła. Tego dnia galaktyka nie upadła przez broń, upadła przez lustro, które Ziemia postawiła wszystkim narodom i nikt już nie potrafił spojrzeć na siebie tak samo. Kilka dni po wycofaniu większości ziemskich flot, galaktyczne archiwa przyznały oficjalnie, że wszystkie wcześniejsze dane dotyczące Ziemi zostały sfałszowane lub zredagowane przez ponad trzysta standardowych lat. Było to przyznanie się nie tylko do oszustwa. To było rozłożenie się galaktycznej elity na kolanach, bez przymusu, lecz z potrzeby moralnego oczyszczenia.
Tymczasem ludzie nie wygłosili żadnej oficjalnej deklaracji. Ich milczenie, wcześniej uznawane za arogancję lub słabość, stało się dla wielu nową formą języka siły. Na setkach planet organizowano ciche marsze pod niebem, gdzie dzieci rysowały ziemskie statki na ścianach szkół, a dorośli wpatrywali się w nocne niebo, wypatrując sylwetek U S S Black Star i jej siostrzanych kolosów. W kulturze galaktycznej zaczęły pojawiać się nowe symbole. Maski z ludzkimi rysami, statuetki przedstawiające ludzi z rękami splecionymi w geście milczenia, nowe opery i dramaty opowiadające historię jednego gatunku, który powrócił nie po władzę, lecz po odpowiedź. Na Ziemi, pośród ruin dawnych stolic, nowe szkoły były budowane z materiałów przywiezionych z obcych systemów jako forma zadośćuczynienia. Ale Ziemia nie zapomniała, nie przebaczyła od razu i nie szukała chwały. Była teraz cieniem wśród światła, przypomnieniem, że każda cywilizacja, która zignoruje cierpienie innych, zbuduje fundamenty swojej przyszłości na piasku kłamstwa. A kiedy prawda wróci, nie potrzebuje miecza. Potrzebuje tylko spojrzenia, które pamięta. Galaktyka zaczęła się zmieniać. Nie przez rozkazy, nie przez ogień, ale przez echo jednego niewypowiedzianego słowa, które zawisło w powietrzu jak oddech przed łzą. Ludzkość.